Pan profesor Marczak.
Panie admirale, panie prezesie, szanowni państwo, będę starał się mówić krótko, ale w sensie i cicho, tak? A teraz jest lepiej. Ale proszę państwa, na marginesie, na wstępie taka uwaga, nawiązując chociażby do słów pana Stanisława Srokowskiego o nikłej wiedzy na temat Kresów w społeczeństwie polskim. W czasie PRL-u panowała blokada informacji na ten temat. A jak jest w czasie III Rzeczypospolitej? Proszę Państwa, była piękna rocznica, 350. rocznica założenia Uniwersytetu we Lwowie, prawda? Udała się tam delegacja polskiej profesury, marszałek Sejmu, wówczas Grzegorz Schetyna, rektor Ukraińskiego Uniwersytetu dawniej Jana Kazimierza wygłosił sążniste przemówienie, ewenement. Ani razu nie padło imię Jan Kazimierz jako ten, który no, uruchomił całą tę, że tak powiem, wspaniałą inicjatywę. Co więcej, nazwisko żadnego polskiego profesora też nie pokazało się w tym referacie. No ale proszę Państwa, rektorzy wrocławskich uczelni stanęli na wysokości zadania i ufundowali tablicę pamiątkową właśnie ku czci Jana Kazimierza z racji właśnie założenia czy położenia podwalin pod Uniwersytet we Lwowie. Można ją oglądać. Wiecie Państwo gdzie? Nie. W Paryżu, w kościele Saint-Germain-des-Prés. Więc nie w holu Uniwersytetu Wrocławskiego czy Politechniki. Trzeba się przejechać do Paryża, żeby ocenić zasługi naszego króla na polu akademickim.
A były próby postawienia go na Ukrainie?
Przepraszam, nie.
Czy były próby postawienia pomnika
No, aż tak daleko moja wiedza nie sięga, ale myślę, że nie było takich no, niepoprawnych politycznie ludzi. Proszę Państwa, chciałbym tutaj nawiązać już do tego, o czym była mowa. Jakie znaczenie ma to, co obserwujemy ostatnimi czasy? Powiedziałem, no i tutaj zgodzicie się Państwo zapewne, że mamy do czynienia z urzędową heroizacją banderowszczyzny. Poprzednio można było mówić o pewnych no, ekscesach, być może podyktowanych grą polityczną, ale ostatnimi czasy jest to nurt, który przyjęła władza w Kijowie, a ta tendencja znalazła oczywiście odzwierciedlenie W dwóch ustawach przyjętych 9 kwietnia 2015 roku. To jest ustawa numer 2558 o osądzeniu totalitarnych reżimów komunistycznego i narodowo-socjalistycznego na Ukrainie oraz zakazie propagowania ich symboliki. Pewien szwedzki historyk zadał tutaj sobie pytanie, no ale co będzie z takim symbolem jak 14. Dywizja Waffen-SS Galizien, której imieniem nazwano ulice w Lwowie, Tarnopolu i Stanisławowie, obecnie Iwano-Frankowsk. Towarzyszyła jej ustawa 2538-1 o prawnym statusie i uszanowaniu pamięci bojowników o niezależność Ukrainy w XX wieku. Obydwie zostały wniesione przez Jurija Szuchewycza z Partii Radykalnej, syna Romana Szuchewicza, znanego ze zbrodniczej działalności w czasie II wojny światowej. No, przypomnę tutaj, w jakich jednostkach służył. Nachtigall, 201 Batalion Schutzmannschaft, wreszcie był głównym dowódcą UPA, zbrojnego ramienia OUN. Wśród organizacji, których upamiętnienia domagał się wnioskodawca, znalazły się między innymi właśnie OUN i UPA. Proszę Państwa, co to oznacza? No wyobraźmy sobie, że na przykład syn Hansa Franka w Bundestagu zgłasza projekt ustawy, na mocy której należałoby docenić rolę NSDAP i takiej formacji jak SS w dziele walki o niezależność Niemiec. A co więcej, ta ustawa groziłaby odpowiedzialnością karną tym z kraju i zagranicy, którzy mieliby wątpliwości co do prawdziwości ujętego, że tak powiem, w ustawie tekstu. W Berlinie się tak nie stało, ale dzieje się tak na Ukrainie. Co to oznacza dla nas? Oznacza to, że ludobójstwo, którego dopuściła się UPA, ma być ważnym elementem ukraińskiej tożsamości narodowej i być może także składnikiem dumy narodowej Ukraińców. Istnieje jednak jeszcze element geopolityczny decyzji kijowskiego parlamentu. Jest to bowiem potwierdzenie orientacji na Berlin. Jurij Szuchewicz w swoich enuncjacjach wyraża stanowcze przekonanie, że dla Ukrainy istniała tylko stawka na Niemcy, zacieśniając pole manewru geopolitycznego dla swojego kraju tylko do Niemiec lub Rosji. Wprawdzie premier Jaceniuk W tym samym dniu, kiedy składał wizytę w parlamencie ukraińskim prezydent Polski, no i jest to kompromitacja chyba jeszcze większa niż w parlamencie japońskim, prawda? W tym samym dniu wieczorem złożył taką oto deklarację. Europa powinna stać na dwóch nogach. Jedna to dialog Berlina i Paryża, a druga noga to dialog Warszawy i Kijowa. Jednak dryf Kijowa w kierunku Berlina jest oczywisty. Ten dryf zbiega się, proszę Państwa, z coraz wyraźniejszymi tendencjami neoimperialnymi w polityce niemieckiej, w polityce Berlina. No, obserwujemy to chociażby na przykładzie strefy euro. Nie w Polsce, ale daleko, daleko, bo w Portugalii została sformułowana następująca teza, że przy pomocy euro Niemcy chcą osiągnąć obecnie te cele, których w czasie II wojny światowej nie udało im się osiągnąć przy pomocy czołgów. Ale proszę Państwa, najnowszy przykład tego typu tendencji. Na przełomie 2014 i 2015 roku rozpoczęły się w Niemczech prace nad Białą Księgą Polityki Obronnej, która będzie gotowa, jak zapowiadają, w 2016 roku. Eksperci powołani przez Ministerstwo Obrony Niemiec nakreślili następujące założenia. Niemcy muszą odgrywać rolę odpowiedzialnego mocarstwa średniej wielkości, które jednak ma za zadanie utrzymywać i rozwijać europejski oraz globalny ład. Europa już nie wystarcza, także odpowiedzialność globalna spada na Niemcy. Obszar odpowiedzialności Niemiec to nie tylko Unia Europejska, ale także jej wschodnie sąsiedztwo oraz południowe peryferie obejmujące Afrykę i Bliski Wschód. Eksperci sformułowali opinię, że peryferia Niemiec zostały przekształcone w łuk kryzysu rozciągający się od Bałtyku do Bliskiego Wschodu i do Magrebu. A więc ten łuk kryzysu przebiega także przez naszą część Europy. Zgodzilibyśmy się, że jest kryzys nad Morzem Czarnym, prawda? Nad Bałtykiem? No jeszcze nie, ale można się zastanowić, czy mamy tutaj do czynienia z prognozowaniem politycznym, czy z planowaniem politycznym, prawda? Otóż, proszę Państwa, co dalej stwierdzają oni? Istnienie owego łuku kryzysu stanowi dla Niemiec według nich wystarczające usprawiedliwienie do posługiwania się siłą zbrojną. Tego poprzednio nie formułowano. A więc jeśli Na południe od Bałtyku pojawią się jednostki Bundeswehry, no to znaczyć będzie, że te przemyślenia zostały wcielone w życie. Wyrazili oni zresztą opinię pochodzącą duchem z rozważań Clausewitza, że, tutaj cytuję dosłownie, wojsko jest narzędziem polityki zagranicznej. Czyli wojsko będzie narzędziem polityki zagranicznej Niemiec. Od czegoś takiego wcześniej się odżegnywano. Proszę Państwa, ale skąd się tutaj biorą te tendencje? Musimy tutaj sięgnąć do przełomu lat 80. i 90. Pojawiło się wówczas, to hasło głosił Michaił Gorbaczow, a jest ono programem geopolitycznym. Hasło brzmiało: Wspólny europejski dom. Zachodni zwolennicy takiej konstrukcji określali to nieco inaczej. Europa od Dublina do Władywostoku, a więc Zjednoczona Eurazja, czyli nowy blok geopolityczny, który w latach 30. projektował znany niemiecki geopolityk Haushofer. Proszę Państwa, ta idea wspólnego europejskiego domu miała na celu rozmontowanie bloku atlantyckiego poprzez wyłuskanie zeń Niemiec. Ceną, jaką chciano zapłacić, zapłacono, była zgoda na zjednoczenie Niemiec, mimo wielkich obiekcji ze strony pani Margaret Thatcher i François Mitterranda, który nawet pojechał do Kijowa na spotkanie z Gorbaczowem, żeby mu wyperswadować taki pomysł. No ale jak wiemy, niewiele wskórał. Ale nie tylko zjednoczenie Niemiec, bo właśnie przydanie im także strefy wpływów nawiązującej do tradycyjnej niemieckiej doktryny geopolitycznej Mitteleuropy, środkowej Europy. Powstała jeszcze w XIX wieku. Najgłośniejsza jej, że tak powiem, edycja to wyszła spod pióra Fryderyka Naumanna na 2 lata przed pierwszą wojną światową, która miała przynieść urzeczywistnienie owej Mitteleuropy. Że tak było, to przyznaje rosyjski politolog Aleksander Panarin, który w 1997 roku pisał tak. W Europie zarysowuje się nowy geopolityczny układ związany ze zjednoczeniem Niemiec. Zjednoczenie to bezspornie stanowi samo w sobie wyzwanie wobec ustanowionego po 1945 roku systemu atlantyckiego. Nowy fenomen Mitteleuropy, krystalizujący się wokół Niemiec, oznacza nie tylko demontaż poprzedniego bloku wschodniego, skracam tu już cytat, ale także demontaż bloku atlantyckiego. Jest to wyzwanie dla atlantyzmu, dla Amerykanów. Rekonstrukcję Mitteleuropy przewidywał także Aleksander Dugin w swoich podstawach geopolityki, no, pozycji, która jest obowiązkowa dla słuchaczy Akademii Sztabu Generalnego w Moskwie. Otóż Dugin pisał tak: dla wszystkich zachodnich krajów bliskiej zagranicy, tak dla republik bałtyckich, jak i Ukrainy i Mołdawii, uczestnictwo w geopolitycznym, antymondialistycznym, czyli antyamerykańskim związku możliwe jest tylko przez ich wejście w blok Mitteleuropy, przy orientacji na Niemcy. No, ciekawe są granice między zasięgiem geopolitycznym tej ewentualnej Mitteleuropy, a no, Rosją. Geopolityczne granice. W wypowiedzi telewizyjnej Dugin rozpatrywał czy zasugerował dwie takie linie. Albo linia Traktatu Brzeskiego z 1918 roku, a więc linia praktycznie Dniepru, nawet dalej, albo linia paktu Ribbentrop-Mołotow, czyli praktycznie linia Wisły. Proszę Państwa, strona niemiecka nie pozostawała bierna wobec tego rodzaju pokus. Zademonstrowała to, inspirując krwawy rozbiór Jugosławii. Nieżyjący już doradca generała de Gaulle'a, współautor także francuskiego programu nuklearnego, generał Pierre-Marie Gallois, głosił opinię, że za krwawymi wojnami na terenie byłej Jugosławii stały niemieckie służby specjalne, niemiecka dyplomacja, niemieckie pieniądze oraz niemieckie dostawy broni. Co do niemieckich pieniędzy jest nawet informacja, ile to było. 800 milionów marek na wojnę domową w Jugosławii przekazał minister Genscher. Proszę Państwa, w wywiadzie dla belgradzkiego pisma Geopolityka generał Gallois oświadczył, że Niemcy traktują Dunaj jako oś rekonstruowanej przez siebie Mitteleuropy, dlatego też za wszelką cenę starają się zmieść z mapy tego obszaru ważniejsze organizmy polityczne, takie jak Jugosławia czy Jugosławia czy Czechosłowacja. Czechosłowacki jeszcze dyplomata Mirosław Pohlreich dostrzega jedyny tylko powód w rozbiorze Czechosłowacji, bo nie było żadnego innego poważnego powodu. Mianowicie propaganda, którą w tej kwestii rozpętała już niemiecka w większości prasa, wychodząca właśnie w Czechach, a także i na Słowacji.
Proszę Państwa, obserwatorzy niemieccy, krytyczni wobec oficjalnego kursu niemieckiej polityki zagranicznej, wskazują na pewien charakterystyczny element. Jest nim posługiwanie się przez Berlin kręgami wywodzącymi się z pronazistowskich kolaborantów z czasów II wojny światowej. Jak to obrazowo przedstawił jeden z nich, Matthias Kinzel, tak zwana wyzwoleńcza armia Kosowa w znacznej mierze była dowodzona przez synów bądź wnuków albańskiej dywizji SS Skanderbeg. W podobny sposób Berlin rozgrywał kwestię chorwacką, nie unikając nawet tutaj schematyczności. Proszę Państwa, postać Jurija Szuchewicza być może idealnie niemal wpasowuje się w tę taktykę. No, skądinąd wiemy, podają to niemieckie źródła, że przynajmniej dwie partie okresu tych przemian na Ukrainie, mianowicie Udar i Swoboda, były pośrednio finansowane przez rząd niemiecki, a konkretnie przez Fundację Adenauera, która w 90 bodajże procentach jest finansowana ze środków rządu niemieckiego. Proszę Państwa, jakie będą konsekwencje tego, już tak skracając? Jeden z ukraińskich polityków powiedział kiedyś o postaci Janukowycza, że musi się zdecydować, kim chce być, nowym Bogdanem Chmielnickim czy nowym Iwanem Mazepą. Jak Państwo wiecie, Janukowicz do końca hamletyzował. Dylemat Poroszenki jest następujący, czy był następujący. Kim chce być? Nowym Semenem Petlurą czy nowym Stepanem Banderą? Pierwszy wybór oznaczałby budowę Międzymorza, Intermarium, tak jak robił to Petlura w sojuszu z Piłsudskim. Drugi wybór, wybór Bandery, oznacza zgodę na zdominowaną przez Niemcy Mitteleuropę. Jakie mogą być konsekwencje tego dla Ukrainy? Proszę Państwa, różne mogą być. Tutaj abstrahujemy od polityki amerykańskiej, ale różne mogą być scenariusze. Nie jest wykluczony scenariusz rozczłonkowania Ukrainy. No, hasło rozczłonkowania Ukrainy głosił Dugin. Wspomina, że nawet mimo no chyba reprymendy, jakiej mu udzielił Jelcyn po protestach Kijowa nie zmienił nic w treści swojej książki. Ale proszę Państwa, jak Berlin się zapatruje na tę kwestię? W grudniu ubiegłego roku kanclerz Angela Merkel w pewnym sensie zaszokowała ukraińskich dziennikarzy, opowiadając się za federalizacją Ukrainy. Oczywiście od razu dodała, spostrzegłszy, że to może być gafa, że ma na myśli federalizację na wzór niemiecki, czyli landyzację. Ale proszę Państwa, mamy dowody i jest to przedmiotem pełnych zaniepokojenia studiów, że to, co się określa, co zostało zresztą przez historyków niemieckich określone jako etniczna parcelacja Europy, jest wytyczną Berlina w jego polityce europejskiej. Od czasów Bismarcka. Wiele lat temu francuski badacz Pierre Iyar opublikował taką książkę znamiennie zatytułowaną Mniejszości i regionalizmy. Niemiecki plan, który wywróci Europę. Wywróci Europę państw narodowych. Dokona podziału państw narodowych na regiony. Proszę Państwa, jeśli ruch autonomii Śląska idzie z transparentem Górny Śląsk w Europie Regionów, to wiemy, skąd on czerpie inspirację. Jest to niepodważalne. Proszę Państwa, Iyar ograniczył w istocie swoją analizę tylko do Europy Zachodniej. No, na przykład Francja ma ulec takiej restrukturyzacji. Niektórzy eksperci niemieccy głoszą, że Francja to sztuczny twór jakobiński, musi wrócić do źródeł, podzielić się na kilka państw, no w taki sposób, że Francja nie będzie miała nawet dostępu do Morza Śródziemnego. Proszę Państwa, w Moskwie, jak powiedziałem, też były tego typu tendencje. Na kilka dni przed krwawymi wydarzeniami na Majdanie pismo Wzgliad właśnie zamieściło taką analizę czy prognozę o rozpadnięciu się Ukrainy na kilka różnych państw. Tak więc, proszę Państwa, ta ustawa, czy te dwie ustawy, wbrew pozorom, one mogą mieć bardzo Dalekosiężne skutki i niekorzystne także dla samej Ukrainy. Także dla samej Ukrainy. Stawka na Berlin zbankrutowała przecież w czasie II wojny światowej, ale okazuje się, że współczesne koła polityczne ukraińskie nie wyciągnęły z tego żadnych wniosków. A jakie konsekwencje dla Polski, czy wnioski dla Polski? Proszę Państwa, musimy zawiesić stosunki z Ukrainą, pielęgnującą takie właśnie tradycje, jak to ma już oficjalnie miejsce od kwietnia. Musimy integrować Międzymorze bez Ukrainy. To są tutaj pewne podpowiedzi ze strony no, jednego z geopolityków amerykańskich, konkretnie George'a Friedmana, który stawia na porządku dnia właśnie odrodzenie idei Intermarium od Estonii do Azerbejdżanu przy kluczowej pozycji dwóch państw: Polski w basenie Morza Bałtyckiego i Rumunii w basenie Morza Czarnego i z Azerbejdżanem jako rezerwuarem surowców energetycznych. No tutaj trzeba powiedzieć jedno, że ta diagnoza, czy ta propozycja Friedmana pochodzi z czasu bodajże 2 czy 3 miesiące przed wyborami prezydenckimi w Rumunii, które, jak Państwo wiecie, wygrał Johannes Klaus, bardzo blisko związany z kołami niemieckimi, a zwłaszcza z kołami Związku tak zwanych Wypędzonych. Więc chyba jedna figura już zabrakło na tej szachownicy. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo, panie profesorze.